Spotkaliśmy się tutaj po to, aby poinformować Państwa o bardzo ważnej decyzji, która zapadła jakiś czas temu. Dziś podpisany zostanie list intencyjny między Polską Federacją, Polską Siatkówką a miastem Katowice na organizację Alei Gwiazd właśnie w Katowicach przez najbliższe 7 lat.
Jak ważna jest to impreza dla miasta?
Jest to przede wszystkim taki efekt promocyjny tego, co się wydarzyło w naszym mieście do tej pory w kwestii siatkówki, ale również upamiętnienia tych najważniejszych nazwisk polskiej siatkówki, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. No i takiego trwałego znaku, że Katowice są uważane jako mekka siatkówki światowej, nie tylko polskiej. No i tego się trzymajmy. A więc ugruntowanie tej imprezy do roku 2030 daje nam taki spokojny oddech, że ta nasza Aleja Gwiazd Siatkówki w Alei Korfantego będzie się powiększała.
Co można zdradzić? No, na pewno spotkanie towarzyskie, jeżeli chodzi o naszą reprezentację męską z reprezentacją Niemiec właśnie po Alei Gwiazd, na który serdecznie zapraszamy. Również zapraszamy na samą Aleję Gwiazd, gdzie między innymi swoje dłonie odbiją chociażby Paweł Papke, Dorota Świeniewicz, Małgorzata Glinka i jeszcze parę innych osób. Wspaniałe wydarzenie, wspaniałe widowisko. Liczymy na to, że kibice, których serdecznie w tym momencie zapraszam, dopiszą i kolejny raz pokażą, że nasza dyscyplina jest numerem 1 w naszym kraju.
Mówili Państwo o możliwościach rozwoju. Czy coś na ten temat może Pan już zdradzić? Jakieś pomysły, jak rozwinąć to miejsce?
No nie chcę zdradzać tutaj szczegółów, nie chcę tutaj zdradzać pomysłów, bo byłoby to troszeczkę wybiegające w przyszłość, a chcemy tworzyć nowe rzeczy i tworzyć wspólnie właśnie z prezydentem, z miastem Katowice, z Fundacją Aleje Gwiazd rzeczy takie, które będą przyciągać każdego roku kibiców. I niech, proszę pozwolić, że nie będę zdradzał tego, co zaplanowaliśmy na ten sezon, na ten rok. Niech kibice, którzy przyjdą, sami się przekonają o tym. To miejsce jest szczególne dla nas, jest miejscem taką mekką siatkówki, bo tutaj w 98 rozpoczęliśmy też Ligę Światową i ten marsz ku górze, marsz ku top 1, bo dzisiaj w rankingu światowym jesteśmy numerem 1 No ale to właśnie tutaj w tym miejscu się rozpoczęło i mam nadzieję, że będziemy wspólnie szli przez następne lata i zdobywali następne medale.
Kiedy najbliższa edycja i czego możemy się spodziewać?
No już 25 maja kolejna edycja Alei Gwiazd Siatkówki. Mecz Polska-Niemcy w siatkówce mężczyzn. Mecz wprawdzie towarzyski, ale oczywiście pełny emocji. Już dzisiaj zapraszam wszystkich kibiców do tego, aby dopingować naszą reprezentację.